Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w FORZA Horizon 5. Przed nami historia Horizon wyprodukowano w Meksyku. Zobaczmy, cóż tym razem na nas czeka za zadanko. Czy to będzie większy, mniejszy wyścig? Zaraz się okaże.
Let me guess. Today's episode of Mexican Automotive History with Ramiro is about the Baja 1000.
You are very perceptive, my friend. This dune buggy was the first car to race here. Let's take it for a spin.
Serio? No to grubo.
The Baja 1000 is probably the most prestigious race held in Mexico. Do you know how it all started?
I assume the Myers Manx has something to do with it?
Jezu, jak tym rzuca.
Correct again. The Baja 1000 started as a very elaborate marketing campaign for the car you're driving. But let me start from the beginning. On the 22nd of March, 1962, Dave Eakins and Billy Robertson did the first real Baja run. They went from Tijuana to La Paz in 39 hours 56 minutes on new Honda CL72 Scrambler motorcycles. So they probably were a bit <laughs> sore afterwards. They got a lot of media coverage though. A year later, Myers started to work on a prototype buggy he called Old Red in his garage in Newport Beach. It was based on the VW Beetle and it paved the way for what we know as buggies.
Myślałam, że tylko do tamtąd, a tu widzę więcej z tych odcinków.
Cars that are built for off-roading using the Beetle as a donor chassis. But I guess they wanted even more publicity because in April 1967, Myers decided to make an attempt at breaking Eakins' record. And it worked! Myers did it in 34 hours and 45 minutes, beating Eakins for more than 5 hours. The rivalry was known as Buggy Beats Bike in Baja. Sounds like something you did back in the UK, doesn't it?
Ciekawy motyw na misję, muszę przyznać. Kwestia po prostu przejechania konkretnego odcinka. U góry widzę, że 3 gwiazdki dostaniemy za przejechanie trasy w 4 minuty. Jednak też ciężko jest wyczuć, nie mając przeciwników, czy jedziemy za szybko, czy za wolno. Chociaż raczej kwestia zbyt szybkiej jazdy raczej nam tutaj nie grozi. Szczególnie, że no nie chciałabym tu nigdzie wypaść, nie? No bo wiadomo, że każdy aut z trasy to jakieś tam dodatkowe sekundy. No ale wydaje mi się, że chyba póki co jesteśmy w połowie trasy. Niezła pustynia w ogóle, nie wiem, jak to się stało, ale ja tu chyba jeszcze wcześniej nigdy nie dojechałam. Więc ciekawie. Ale bryka fajna, mam nadzieję, że ją dostanę. Aaaa! Bo naprawdę jeździ się fajowo, że tak powiem.
Myers Manx became an overnight sensation as a result, and suddenly they were friendly races all across the Baja. It wasn't long before they realized they needed something more organized, and that was Mexican 1000. Guess who won the inaugural event?
Myers Manx?
You're on fire today! Yes, in 27 hours and 38 minutes. The official race was 100 miles shorter than the original route, but it's still impressive. The Mexican 1000 was later renamed to the Baja 1000 and is run to this day.
Nie chcę nic mówić, ale są takie momenty, jak jedziemy przez tę pustynię, że aż autentycznie normalnie czuję, jak się tam zapadam i zakopuję. Fajne uczucie, naprawdę muszę przyznać. No to lecimy. Kurde, 3:20.
In 200 meters, turn left.
Końca nie widać.
Turn left.
Kurczę, jeżeli to jest ostatni odcinek, no to jeszcze ewentualnie mamy szansę. Gorzej, jeśli nie. Kurde, 11 sekund. Dobra, ale teraz się... Uuu! 9. O kurde. Może być ciężko. 3. <laughs> Myślałam, że oszukam.
In 100 meters, turn left.
A to jeszcze nie jest koniec. No bez jaj w ogóle. 4,20 na dwie gwiazdki, to ja tu nawet nie wiem, czy w ogóle dwie zdobędę. No to czegoś tu nie czaję, bo ja praktycznie cały czas jadę na fulla, jeśli chodzi o kwestię prędkości, więc nie wiem, jak trzeba by było pokonać tę trasę, a nie chcę sobie skracać i omijać, że tak powiem, wyznaczonej drogi, bo kiedyś była taka misja, że właśnie to chyba jakaś któraś z tych poprzednich właśnie, no super, dwie gwiazdki,
I love that story. My abuela used to tell it to me at least once a year.
że właśnie pojawił się taki motyw, że ja zjechałam po prostu na skróty i mnie wywaliło z misji, nie? Więc... Co? Dwie gwiazdy na 4 minuty 20... Jaka żenuła, jedna gwiazdka. No nic, no jak na pierwszy raz nie jest <laughs> najgorzej. Chociaż coś. Na pocieszenie mogliby mi dać ten łazik.
Hey, hey, come quick! Papa Fernando needs your help!
Oh, okay. I'll be right there.
In 100 meters, turn left.
No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!